Siemanko, siemanko. Właśnie przyjechaliśmy na zbiornik, na wyrobisko. Ja tutaj byłem, o, jak miałem naście lat. Łowiliśmy tu szczupaki. Dotąd w ogóle nigdy nie doszedłem, bo łowiliśmy na samym początku, czyli tam po drugiej praktycznie stronie, bo tu jest cała wyspa taka. A próbuję złowić jakiegoś okonia. Może się uda. Zobaczymy. Ja też spróbuję namówić Piotrka, żeby tu przyjechać po prostu z pontonu połowić. Bo tu powiem wam, że miejsce jest no przekozackie, nie? Stara <clears throat> żwirownia. Oczywiście P Z W tutaj jest. O kurczę, jakie pomościki. No. Zejścia są fajne. Można pewnie połowić. Zobaczymy. O, widzę okonika.